Czy nagrywasz do odcinka?
A, chcesz być nagrywany? Wyrażasz zgodę, RODO i tak dalej.
C S dwa mam.
Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, w kolejnym premierku.
Nie ma problemu.
Tutaj trafiliśmy już na jednego Polaka w tym, więc pozdrawiam. I zobaczymy, jak nam będzie szło. Mam wrażenie, że często Ancient coś się wylosowuje ogólnie. Dużo ludzi chyba. Oho. Tu tylko jeden? No i tam zaplantuję, ja bym spróbował jakąś rotację złapać z mida.
Short and long.
One is mid. Last mid.
T one H P.
Dobrze, Mervo poczekał z dwoma beretami. Tutaj już w tym miejscu nieraz ktoś tak mnie zaskoczył. Pamiętam, w którymś z ostatnich meczów. Jest na kanale, więc możecie sobie przypomnieć, jeśli oglądaliście. Tutaj byłem tak mocno zaskoczony z tej pozycji i sobie pomyślałem, że też z niej skorzystam. I się opłaciło. Hello guys, where are you from? Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Tu pilnuję raszyku, żeby, o właśnie, żeby moi... One here, okay. Żeby nam moi nie, nie dostali nagle w plecy, jak próbowaliby wyjść. No i co, wchodzimy sobie midem powoli, tylko żeby nam na plecy nikt nie wszedł. Check
One,
I can flash donut.
behind from, from T-spawn.
Flashing once.
one long.
Dobra, mamy trzech na trzech. A, two B, two B.
One B, one short and one long.
Two B, two B. No, dwóch było na B, bo dwóch, dwóch różnych naszych zabiło.
There was two B, right? Inside short.
I think, I think two B, yeah, I think so.
Yeah, yeah.
Drugim nie chce się bić. A, o, he's mid, he's mid. Ale myślałem, że dwóch tamtędy rotuje. Dobra, oby on to ugrał. Jest ważna runda. Kiła, ładne kombo czerwone, zobaczcie. Ulala. I ten kałaszek, i koska, i rękawiczki. Ale piękne kombo. Musisz to ugrać z takimi ładnymi skinami, ziomek. No jest tam na besie. His side, his side. Gdzie on sprayował? Przecież sam zaplantował pakę. On nie widział, gdzie zaplantował.
One big box inside.
Green, don't, don't die with bomb, green.
Okay.
Or leave the bomb. Dobrze, mu tam powiedział, bo miałem zielony, że miałem wrażenie, że zielony chciał chodzić tam. Aha, i tak stracił pakę. Dead, dead from A?
Ramp and heaven.
Cave shotgun.
Dobra, mamy czterdzieści sekund, dwóch na trzech. Ja jestem tak obity, że nie mam szansy raczej tu nic robić. A może? Do you need some guns? Dobra, thirty seconds. Nie mamy dużo czasu.
Left side, half H P.
Mam nadzieję, że ostatni był gdzieś też tam na B. piętnaście sekund, zdążę wejść, zaplantować. I nie wiem potem, co będzie dalej. Schowam się gdzieś tu na maksa. Piękny to byłby clutch, jakby wyszedł. No to będę widział stąd bombę, nie? Nie ma go. Mamy tą piękna runda. Chyba wybuchnę, ale to nic. Piękne trzy fragi z mojej strony, ale ładna runda. Nikt mi nawet nie pogratuluje z teamu, że takie coś ugrałem. Drużyno, no tak, tak jakieś tu jakieś ładne komentarze powinny paść, coś. Nic. They can have some force buy, yeah. Oh, wow. Straciliśmy, straciliśmy pakę na midzie.
Long finish.
Focus mid, guys. No need to push side.
We lost the bomb, guys. Dobra, on tam zginął. Jakoś, jakoś w tym meczu ludzie mają tendencję do wyłażenia samemu z bombą. I później jest problem. Green, uh, wait, yellow, okay, I will go from behind. Ja tu muszę z jednego na pleckach zabić. A, he was watching. Nice. Dwie rundy przegraliśmy i wydaje mi się, że obie rundy przez takie właśnie zachowanie z jakiejś z bombą. Okej, let's push yellow. Let's try. Let's go. His box. O, on...
Dobra, no trochę sześćdziesiąt sześć w trzech ode mnie dostał. Teraz jestem zaskoczony tym meczem, bo jakby dwadzieścia dwa, trzy tysiące, tu jeden ma siedemnaście dziewięćset, ale gra razem w dwójkę z tym, co ma dwadzieścia sześć tysięcy. W ogóle ten dwadzieścia sześć koła ma na razie jeden z najgorszych wyników tutaj na serwerze. Ale jestem zaskoczony, że na tym poziomie jakby przegrywa się rundy przez puszowanie samemu z paką, że jakby nie, nie, nie biorą tego pod uwagę. Już mi się wydawało, że tego typu takie podstawy to ludzie dom-, domyślnie robią, nie?
Okay, well, I'm watching here.
Ale już poginęliśmy wszyscy. Nie ma, nie ma jakoś... A rush. Green, you have bomb!
Okay, no rush, no rush, guys. We don't have it.
Nice. No, zaproponowałem jakiś rush, to do dwóch stoi na, na respie.
We will die for
Pół minuty potrzebowali, żeby kupić digla na, na eco, na naszym half buyu. Okay, let's, let's go slow A and, and push later. Go, go, go. C T, A W P, I think. Nice. Dobra, mamy plant.
one temple.
I'm holding temple.
Two city.
Pod C T one.
No niestety. Miałem nadzieję, że tu mi ktoś podbiegnie i przejmę broń.
A V P city.
Ale nie chcą. O, stał jeszcze łeb tutaj. Dobra.
Nice eco.
I teraz połowę tych rund przegraliśmy, przegraliśmy, bo musieliśmy grać eko, bo w ogóle nie mamy forsy. Po, połowę drugą przegraliśmy, stracąc bombę i nagle przegramy sześć trzy, sześć trzy, gdzie może jedną czy dwie rundy przegraliśmy jakoś taką normalną. I zaraz już jest koniec połowy, przez to, że te połowy są krótsze. Tak, takie są czasami i, i dziwne mecze, bo to, to jest dla mnie przykład takiego właśnie dziwnego meczu, gdzie, gdzie o, ja dziewięćdziesiąt dziewięć w jednym zabrałem steka, elegancko.
I dostałem.
Nice. Dobra, zdjął tam jednego z B. Pięknie. Dobra, ale bomba jest...
Idę po pakę.
Bomba jest przed.
Czy poczekać na ciebie?
No ja spróbuję coś może od tyłu z jednego złapać, ale raczej się będą spodziewali. Nie zgiń. O, spatrzył się na mnie za wupą. piętnaście haps.
Jeden rampa.
Słuchajcie, kolejna runda. Ja bombę zostawiłem przed drzwiami. I left bomb in front of doors. Who picked it again?
Ktoś od tyłu biegł, czy mi się wydawało na nas? Że w cave'ie jest. Słuchajcie, ktoś, ktoś znowu kolejną rundę bierze pakę i, i oddaje przeciwnikom jak najbliżej, tak? No nie potrafią się z bombą zachować. Leave the bomb alone. We lost so many rounds because you pick bomb further away.
Spokojnie.
It's not silver and we keep giving them bomb. Nic nie odpowiedzą, tak? No bo ja, ja chyba zrobię jakąś kompilację w tym meczu, kto za każdym razem bierze pakę i ją bierze jak najbliżej do przeciwników, żeby im ją oddać, byśmy potem w kółko musieli walczyć o bombę.
Let's try contact A, guys.
No, zostawiam ją bezpiecznie gdzieś tam przed drzwiami, ale nie! Musi ktoś z bombą iść, żeby potem ją, żebyśmy potem musieli walczyć o nią przez pół minuty, tak? I o, odzyskiwać. No przecież to jest podstawowa rzecz w C S-ie. Ha, ale się tu zablokowałem.
Plantuję B. Zabiłem z rampy. Plantuję ci na cave'a. Paka na ciebie.
Dobra. Dwóch C T chyba, jeden od tyłu od mida, wydaje mi się.
Mam palaka na rampie. Nie widzę go. Long.
W cave'ie był. Ech. Jak powiedział, nie widzę go, to już też tak pomyślałem, że może go tam jednak nie ma, ale no dobra. No.
Nice try.
Nie mamy szansy wygrać tego meczu. Może, może po C T, jak nie będziemy mieli możliwości oddania bomby przeciwnikom, to może, może coś nam się uda ugrać, tak?
Dobra, to zabijesz będzie
Mid, mid, steps.
Don't know, don't know. Inside.
Wjeżdżają A. Idziemy odbić. Czy mamy jakiegoś...
Donut.
Gdzie on tego zaplantował?
On big box.
One side, one side.
Side, side. Lo... Och.
Oh.
Och. No, no nie chcą. To jest taki mecz, który po prostu nie chcą twoi sojusznicy wygrać.
Grenade mid.
Co jakiś czas coś takiego się trafia. Oni, oni wchodzą do meczu już z nastawieniem, że nie, nie chcemy tego wygrać.
Okay.
We, we need to force, we are losing this.
Hey. I mean, heaven, close heaven.
Orange, wake up. I pomarańczowy teraz już co? Poddał nam się w tym meczu, tak?
Round, round, round.
Dobra, no dwóch zabiłem, może to wystarczy. Pomarańczowy nam awczy. Nie, no...
Guys, I need your help.
Oni awczą tam.
One guy long.
Nice.
Come on, defuse.
A u nas co robi pomarańczowy? Teraz do, chciał zagłosować za przerwą w grze. <laughs> A my wygraliśmy bez niego. O rany. Co tu się wyprawia? Ale ja, ja tu idealnie, gdybym tu nie wleciał, tych dwóch nie, nie zabił, to byśmy nie wygrali tej rundy, więc tu w miarę czujnie się zachowałem. Pomarańczowy już sobie, już sobie odpuścił granie, już tam stoi na respie. Uuu. Ale bułę mu dał.
One more, I think. Two more there, A side.
Okej.
Dobra, dwóch jest na A.
Wiesz co, czekam na ciebie.
A, bo my we dwóch tylko. No tak.
Tak, tak, tak.
Pięknie mi się wystawił na łeb. Dobra, wchodzimy.
Side czysty. Nice.
Dobrze, Mervo już się zdenerwował i się rozstrzelał.
Pali.
U nas pomarańczowy sobie tam awczy też już, już nie chce grać. My wygrywamy kolejną rundę. Piękny mecz. Już wzięliśmy fulla przerw.
Orange, are you there?
Jego nie ma. No i tak to jest. No.
Left cave, yeah.
They can get into red room if they push.
Left side, long, za tobą.
Close right. Nie, ja, by, ja bym gościa wyrzucił po prostu, no. O! Już, już miałem ochotę go kickować.
Orange hot red room.
Orange, can you play with us the game? You have two bullets. Nawet nie zauważył, że ma dwa pociski i strzelił i mu się skończyły, tak?
Ojej.
Go B.
One B.
Cave last.
Okay. Okay, last.
Dobra, no czterech na jednego. Ubije nas tego cave'a, czy nie? Zaraz się okaże. Nie daliśmy się ubić. Podniosę digielka po nim.
Middle. One middle left.
Biram, biram.
One is heaven.
No, ładnego smoka dostałem na twarz, nic nie widzę.
One middle. They can be city. Someone watch uh, red room, please.
Okay, I watch.
One is cave with op.
One, one red room, one red room. Aha.
One out ramp.
Still red.
Red room.
Dobra, tam przegrajmy już ten mecz. Nie mogę na to patrzeć, jak my... Nie mogę patrzeć na ten... To jest, słuchajcie, na jeden z absolutnie najgorszych, jeśli chodzi o jakąś próbę
He's just so pro.
Ej, dzięki za gierkę.
komunikacji drużynowej, jakiegoś myślenia meczów, jakie rozegrałem tutaj w tym sezonie w ogóle w premierkach. No robiłem co mogłem.
Podpiszesz profil?
Jeden chłop awczył po prostu przez, przez masę rund. My jakieś pozbywanie się bomby, więc, więc tracimy punkty. Pomieszanie z poplątaniem. No ten dwadzieścia sześć siedemset, widzicie, dwanaście do siedemnastu wynik. Ten dwadzieścia dwa tysiące trzydzieści jeden do piętnastu zrobił. Dzięki za oglądanie. Zostawiacie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Jest coś strasznego był ten mecz. A takie miłe miałem mecze wcześniej przez, przez długi czas.